Cóż, nie wszyscy mamy magiczne rogi.
Chciałam przenieść starsze książki do działu archiwaliów na jakiś czas. Muszę mieć miejsce na nowe książki. Dziękuję wam za pomoc.
Chyba żartujesz. Po tym, co dla mnie zrobiłaś, przynajmniej tyle mogę zrobić.
Och, proszę cię, nie zrobiłam aż tyle.
Nie, tylko nauczyłaś mnie, czym jest przyjaźń. Faktycznie niewiele.
Być może trochę ci pomogłam, ale tak naprawdę to sobie zawdzięczasz przemianę. Jestem dumna z takiej studentki i przyjaciółki. A teraz uprzątnijmy te kartony. Spike, mógłbyś... Spike?
Co to jest?
Może jakiś ptak?
Albo jakaś szarańcza.
To, to, leci na nas!
O, zazwyczaj otrzymuję listy przez smoka.
To jest najszybszy sposób wysyłki.
Dla mnie? Kto mógłby do mnie napisać list? To kucyki z mojej starej wioski.
Coś im zagraża?
Są na ciebie złe?
Nie, gorzej! Zaprosiły mnie na doroczny festiwal zachodu słońca.
Stare sprawy, stare miejsca.
E, cześć wam, co słychać?
E, cześć, Starlight. A co ty tu robisz?
Ja e, dostałam zaproszenie na wasz festiwal.
E, tak, ale nie sądziliśmy, że naprawdę przyjdziesz.
Nie myślałaś chyba, że naprawdę cię tu chcemy, prawda?
Ale ja przeprosiłam. Myślałam, że już wszystko gra. Proszę, dość! Dość! Co się stało? Jest tu ktoś? Księżniczka Luna? Co ty tu robisz?
Sny to moje królestwo, Starlight Glimmer. Jestem tu, ponieważ ty mnie potrzebujesz.
O, więc to tylko sen.
Być może to tylko sen, ale uczucia są prawdziwe.
O, nieźle. Czyli bardziej boję się powrotu do wioski niż myślałam. No i co mam zrobić?
Ja wiele razy korzystałam z pomocy sześciu wyjątkowych kucyków. Dzięki nim uporałam się z przeszłością. Masz szczęście, że to twoje przyjaciółki. Podziel się z nimi swoimi obawami.
Przypominasz mnie samą, Starlight Glimmer. I mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że z czasem wszystko się układa.
I księżniczka Luna poradziła, żebym powiedziała wam, jak się czuję. Więc chodzi o to. Boję się pojechać do wioski na ten festiwal.
Dlaczego, skarbie? Przecież przeprosiłaś ich, oni wybaczyli i już zostawili przeszłość.
Czy naprawdę? Oni nie wiedzą, jak bardzo się zmieniłam. Albo gorzej, może nie zmieniłam się aż tak, jak mi się wydaje.
Nie żartuj! Jesteś teraz kompletnie innym kucykiem. No wiesz, byłaś dość okropna.
Rainbow Dash!
Co? Była! To jest komplement!
Nie wysłaliby zaproszenia, gdyby cię tam nie chcieli. Na pewno się ucieszą, gdy przyjedziesz.
Dostać zaproszenie na imprezkę i nie skorzystać? To jak... To jak... No nie wiem, jak to jest, ale na pewno źle. Bądź z nimi uczciwa. Jestem pewna, że zrozumieją, jak się czujesz. To naturalne, że masz wątpliwości. Gdybyś zabrała kogoś ze sobą, byłoby ci łatwiej. Kogoś, komu ufasz i z kim się przyjaźnisz.
Dziękuję, że się zgodziłaś, Trixie. Kiedy Twilight dała mi dobrą radę, od razu pomyślałam o tobie.
Świetny pomysł, księżniczko Twilight! Poproszenie mnie, najlepszej przyjaciółki Starlight, bym pomogła jej w tej podróży, to dowód na to, że jesteś bardzo mądrą księżniczką.
Dzięki, Trixie. Ja miałam na myśli siebie.
Festiwal trwa cały tydzień, ale nie zostaniemy tak długo.
No nie wiem, Starlight. Czas tak szybko biegnie, gdy spędzasz go ze swoją super psiapsiłą.
<laughs>
Dobrej podróży!
Wracaj szybko!
Do zobaczenia!